Krzysztof Berenda, R M F F M. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry.
W rozmowie ze studentami mediów akademickich mówiłeś przed chwilą, że dziennikarstwo ekonomiczne to w dużej mierze działka humanistyczna i pojawiło się zdziwienie. Dlaczego?
Tak, no bo mam wrażenie, tak, tak też trochę uczyli na studiach, że ekonomia przede wszystkim jest e, nauką e, humanistyczną, a nie matematyczną, tak? To jest jakby rzecz prosta, no bo to jest badanie pewnych zachowań ludzi, co zrobią, jak będą dysponować swoimi pieniędzmi, jak się zachowają, co musi się wydarzyć, żeby e, poszli do pracy, a co musi się wydarzyć, żeby więcej oszczędzali albo mniej oszczędzali. To przecież wynika z e, pewnego czasem strachu, z pewnych oczekiwań, z pewnych nadziei, z oceniania czysto subiektywnego, tak, sytuacji wokół siebie, jaką się mamy, no to przecież nie jest tylko i wyłącznie liczenie, tak, no od tego jest rachunkowość, tak, ale to dlatego to jest fajne i dlatego dziennikarstwo ekonomiczne też jest fajne, bo jest proste, pewne rzeczy się konkretnie dzieją, to akurat powiem matematycznie zero-jedynkowo nazwijmy to, tak, ale tu coś jest albo czegoś nie ma i to ma duże przełożenie na nasze życie, no bo przecież jakby tu przede wszystkim chodzi o to słowo.
A z drugiej strony stoją przed tobą twarde liczby przedstawiane przez polityków, przez urzędy. Mam wrażenie, że dziennikarstwo ekonomiczne to też szukanie tego, czego urzędnicy czy politycy nie pokazują w tych swoich danych, statystykach, tabelkach. Musisz to wyszukać.
No przede wszystkim tak, no nie robimy tego często też sami, tylko musimy posiłkować się ekspertami, więc do takiego korzystania z pomocy przeróżnych ekspertów, którzy się na tym rzeczywiście znają, bardzo zachęcam i bardzo to polecam. Ale tak, no, trzeba szukać, trzeba im patrzeć na ręce, co robią, ale to wszystkim, tak, urzędnikom, biznesmenom, przedsiębiorcom, prawda, szefom przeróżnych instytucji, no bo przecież musimy reprezentować ludzi, tak, w dużej mierze, no ale musimy im patrzeć na ręce, tak, no jak robią coś nie tak, no to lać i patrzeć, czy równo puchnie.
A z drugiej strony, czy z trzeciej już, bo rozmawiamy o tym trochę, cały czas musisz się czegoś uczyć. Co chwilę nowe pomysły polityków, co chwilę gdzieś informacje od swoich słuchaczy na Twitterze, czy przez nowe technologie, czy od swoich słuchaczy radiowych.
Mhm.
To ciągła nauka.
Ciągła nauka, ale przede wszystkim to jest chyba też takie odkrywanie tego, czego nie wiemy, bo to jest strasznie fajne, bo oczywiście pojawiają się nowe rzeczy, nowe fakty, nowe wydarzenia, tak, tego, to, to wszystko trzeba próbować zrozumieć, tak, no bo nawet ta mała rzecz może przecież mieć wpływ na ostateczny ogląd tej sytuacji, tak, ale e, to też jest odkrywanie tego, czego na dobrą sprawę nie wiemy, no bo oczywiście z każdą kolejną rzeczą, każdą kolejną książką, tak, orientujemy się, że o rany tego to nie wiem, tak, a no, jesteśmy winni naszym odbiorcom, naszym słuchaczom no, dostarczanie, jak to ktoś ładnie powiedział, najbardziej osiągalnej wersji prawdy. O, no bo nigdy też na sto procent nie wiemy, czy czegoś nie wiemy, prawda, ale no musimy w tej swojej uczciwości dochodzić najgłębiej, jak się da.
A w dodatku te informacje trzeba bardzo często uchwycić w dwudziestu sekundach, w piętnastu, trzydziestu.
Tak, <laughs> to jest problem niestety, tak akurat.
Jak to zrobić?
No, To jest właśnie to, trzeba próbować je jak najbardziej zrozumieć, tak, i ta ciągła praca nad sobą, ale ona przychodzi też z czasem, tak, to też nie jest w ten sposób, że, prawda, od świtu do nocy siedzimy i kujemy, prawda, próbując zrozumieć, ale no, żeby coś krótko przekazać, tak żeby człowiek to zrozumiał, trzeba samemu to zrozumieć.
Czy dziennikarz powinien być po studiach dziennikarskich, czy może po ekonomicznych, a może po żadnych innych?
Po jakichkolwiek, które otwierają ciekawość, tak, fajnie. Znaczy, są dwie szkoły, jedni mówią, że dziennikarz, że trzeba studiować e, dziennikarstwo, tak, żeby to wykonywać, ale jak ja pamiętam ze swoich studiów, to większość studentów dziennikarstwa kończyła w marketingu, w P R-ze i tak dalej. Z drugiej strony, jeżeli posiadasz jakąś wyspecjalizowaną wiedzę w czymś innym, w historii, w ekonomii na przykład, e, medycynie, no to możesz ją próbować w prawie, to można ją próbować pożytkować tutaj, bo ona też tutaj się przydaje zdecydowanie.
Krzysztof Berenda, Fakty R M F F M. Dzięki za to spotkanie.
Dziękuję.